Hej, z tej strony Gosia, Superka. Dziś zabieram Was na SUP trip po jeziorze Lubikowskim, czyli jednym z najczystszych jezior w Polsce. Wraz z ekipą z Banana Szkoli oraz z chłopakami z Paddleboard Guru i Wiosłujcie kropka p l zrobiliśmy sobie mały challenge, bo chcieliśmy oddalić się od tłumnej miejskiej plaży usytuowanej na tym jeziorze i poszukać bardziej spokojnego miejsca do zwodowania się. Dlaczego był to challenge? Ponieważ droga polno-leśna wymagała od nas auta, które ma po prostu wyższe zawieszenie. My na szczęście takie mieliśmy, ale jeżeli wy macie klasyczne auto miejskie, musicie uważać na te polne drogi wokół jeziora. Naszym celem dojazdowym było pole namiotowe Cyranik, gdzie można spokojnie zaparkować auto i wybrać się na jednodniowy SUP trip, tym bardziej, że w tym miejscu jeziora znajdują się bardzo ciekawe i urokliwe zatoczki. Woda w tym jeziorze jest faktycznie bardzo czysta. Dosyć głęboko widać dno i wiele roślin, które je porasta. Pływają rybki, co cieszy oko, tym bardziej stojąc na desce można te widoki podziwiać z dobrej perspektywy. Jezioro Lubikowskie cieszy się dużą popularnością, a my też nie byliśmy jedynymi superami na jego powierzchni. Spotkaliśmy dużo osób uprawiających stand-up paddling, co bardzo nas cieszy. Z chęcią tu wrócimy, aby jeszcze dalej poeksplorować brzegi tego jeziora, ponieważ tam najpiękniej widać kolor wody i to, co się dzieje pod jej powierzchnią.